Gabriela, jak emocje? Pierwsze spotkanie po tak długiej przerwie.
Powiem Ci, Iwonko, jestem niesamowicie wzruszona. Kiedy dowiedziałam się, że będzie pierwsza Akademia Biznesowa na żywo firmy PM International tutaj w Polsce, prawie 2,5 roku nie byliśmy na żywo. Moje serce, powiedziałabym, skakało z radości, tak? Po raz pierwszy widzimy się po tak długim czasie, możemy siebie przede wszystkim dotknąć, możemy siebie przytulić. To jest niezwykle istotne, żeby przekazywać sobie właśnie ten dar taki emocjonalny budowania tego biznesu w naszej firmie.
No zdecydowanie te emocje, ta energia to jest zupełnie co innego niż praca online.
Oczywiście przez ten ostatni okres pracowałyśmy tylko na Zoomach, pracowałyśmy tylko na webinarach, pracowałyśmy online, więc to nie jest to samo. Trzeba wyobrażać sobie wielokrotnie emocje, a tutaj jednak żywy człowiek to jest niezastąpiona instytucja pracy w tym biznesie.
No właśnie, cały czas byliśmy online, ale firma non-stop pracowała nad udoskonalaniem produktów, więc ciągle mamy te nowości, które również i dzisiaj.
Tak, dzisiaj na pierwszej Akademii Biznesowej po Kongresie Międzynarodowym dowiadujemy się o tym, że mamy nowe produkty, mamy nowe technologie, mamy nowe aplikacje, ale ja dzisiaj osobiście muszę Ci, Iwonko, powiedzieć, że po raz pierwszy uściskałam się z dyrektorem generalnym, panem Murasem i uściskałam się z nową dyrektor sprzedaży, Kasią, więc jestem tym bardziej bardzo, bardzo szczęśliwa.
Tak, to prawda. Wiele się zmieniło w firmie i wszystko idzie do przodu. Cały czas się rozwija firma i cały czas idziemy do przodu i myślę, że mamy coraz większe możliwości.
Oczywiście mamy coraz większe możliwości. 9. miejsce na świecie naszej firmy w pozycji firm z branży sprzedaży bezpośredniej. To niesamowita nagroda dla nas, dla osób, które współpracują z tą firmą, ale dodatkowo kolejna motywacja i szansa, żeby po prostu w tym top 3 jak najszybciej się znaleźć.
No właśnie, Gabi, jak ty w tym momencie się czujesz? Masz tą energię, żeby iść do przodu, żeby się coraz bardziej rozwijać?
Ja przede wszystkim stęskniłam się za osobami, które budują ten biznes. Stęskniłam się za naszym liderem Błażejem Królikowskim. Stęskniłam się za wszystkimi liderami, którzy budują ten biznes. Stęskniłam się również za sobą w tej firmie, tak, PM International. Patrzę na to bardzo, bardzo perspektywicznie i patrzę na to z pozycji takiej, że mamy ogromną szansę, żeby te cegiełki w Polsce, w naszej firmie PM International dołożyć do tego top 3 i w tym kierunku idziemy.
No, ja również się staram iść w tym kierunku. Bardzo się cieszę, że rzeczywiście spotkałyśmy się po tak długim czasie i idziemy do przodu.
Idziemy do przodu, także zachęcamy wszystkie nasze struktury do tego, aby na następnej naszej Biznes Akademii na żywo, żeby były razem z nami. Także zapraszam wszystkich, wszystkich liderów, zapraszam całe nasze zespoły po to, żeby firma PM International w Polsce bardzo szybko rosła. Pozdrawiam.
Również zapraszam serdecznie i do zobaczenia na kolejnej Biznes Akademii.
Own your future.